I historia religii pokazuje nam, że religia stale się rozwija, stale się zmienia, stale rozwija. Pewne elementy powstają, pewne zanikają, pewne tradycje, pewne praktyki religijne. Nie wszystko jest wieczne, jakkolwiek pewne elementy są dosyć trwałe, są w miarę niezmienne. Takie elementy jak przekonanie, że istnieje coś poza tym, co widzimy, słyszymy, dotykamy, że jest coś, czego nasze zmysły nie są w stanie dotknąć, zobaczyć, zbadać, zmierzyć. Przekonanie, że poza naszym fizycznym światem istnieje jeszcze coś więcej. Historia religii pokazuje, że religia stale się zmienia, jakkolwiek te zmiany i ten rozwój zwykle dokonywał się w taki sposób, że pewna formacja zanikała, a powstawała zupełnie nowa i czasami dokonywało się to w taki sposób, że na zasadzie ostrej walki, przy tej okazji działy się tragedie, wojny, rewolucje. Wielu ludzi zginęło przy okazji. Więc to przechodzenie z jednej formacji religijnej do drugiej nie zawsze dokonywało się w sposób gładki, ewolucyjny, czasem bardzo często w sposób rewolucyjny. Jest tak dlatego, ponieważ poszczególne formacje religijne wytworzyły pewne wewnętrzne struktury, tradycje. W obrębie każdej z nich działają kapłani, taki zawód powstał jak kapłani, którzy czerpią zyski z tego. No to można uznać, marksiści oczywiście tak gadali, że to był jedyny powód, że religia trwała. No to nie był jedyny powód i zapewne nie najważniejszy powód, bo istotnym powodem było też przywiązanie do tradycji, zwłaszcza na wsi. Ludność wiejska jest szczególnie przywiązana do tradycji i nie lubi zmian. To ludność miejska jest bardziej otwarta na nowinki, zmiany, rewolucje, reformacje. Wieś nigdy nie lubiła zmian, w każdym razie daleko idących zmian. Więc czynników było więcej. Tych czynników trochę było, więc raz, że przywiązanie wyznawców do pewnej religii, dopóki wyznawcy trwali przy pewnej formie religii, to ona istniała. No i oczywiście kapłani odegrali niemałą rolę. I tutaj dochodziło do sytuacji takich, że kapłani wchodzili w sojusz z tronem i wtedy władca pomagał, władca potrafił czas albo próbował daną religię usunąć na bok, zminimalizować jej wpływ albo nawet zlikwidować, a inną jakąś formę religii promował. To już mieliśmy, to już obserwowaliśmy w starożytności. No, w Egipcie, w starożytnym Egipcie Echnaton, w Babilonie Nabonid. Także w Asyrii coś takiego podobno miało miejsce. Też próbowano wprowadzić w wieku VIII prowadzić jeden kult. A to oczywiście tylko niektóre przykłady. No i gdy pojawiały się nowe, które uważano za niebezpieczne, na przykład chrześcijaństwo, to je najpierw zwalczano, a później niektórzy władcy doszli do wniosku, że można wykorzystać chrześcijaństwo dla swoich celów. Więc zespół tych czynników jest dosyć bogaty. One działały i działają na rozmaitych poziomach. Więc sytuacja jest dosyć złożona. Nie należy upraszczać, jak to niektórzy lubią. Dlatego też, jak przynajmniej do tej pory tak było, rozwój religii bywał burzliwy. Przechodzenie z jednej formacji w drugą miewał charakter rewolucyjny. Oczywiście tego nikt nie lubi. Nie lubimy rewolucji, nie lubimy przelewania niewinnej krwi. Nie lubimy wszystkich tych rzeczy. Zwykle lubimy, jeżeli zmiany dokonują się powoli, ewolucyjnie, na spokojnie. Problem w tym, że wiele systemów religijnych nie posiada wewnętrznych zdolności do tego, aby się rozwijać, doskonalić. Bardzo często wydaje się, zwłaszcza kapłanom tak się wydaje, że to, co otrzymaliśmy, to musimy przekazać w formie niezmiennej. Dokładnie tak samo. No oczywiście z tą formą niezmienną to dochodziło nieraz do manipulacji, do oszustw. Na przykład Ireneusz z Lyonu. To był wielki myśliciel chrześcijański na tamte czasy. W jego czasach nie było lepszego, dopóki Orygenes się nie pojawił. On sobie wymyślił, że był uczniem ucznia apostolskiego. No i w taki sposób uwiarygadniał to, co on uczył, co on pisał w swoich dziełach, że rzekomo to nauka apostolska niby była, dokładnie to, co apostołowie przekazali i on to przejął. No ale oczywiście to jest legenda. On był małym dzieckiem, kiedy Polikarp zmarł, a czy Polikarp kiedykolwiek widział apostoła Jana, to nie wiadomo. Jest nawet wysoce, wysoce wątpliwe. Skoro papież, który żył o całą generację wcześniej, odnotował, że nigdy nie widział żadnego apostoła na własne oczy, to tym bardziej Polikarp nie mógł widzieć żadnego apostoła. Papież widział jedynie prezbitera Jana i prezbitera Arystiona. Tak odnotował. Dwóch spośród 70 uczniów Jezusa, ale apostołów spośród tych 12 nie widział żadnego. Więc Polikarp tym bardziej nie widział. No a Ireneusz nie był żadnym uczniem ucznia apostoła Jana. On to sobie tak wymyślił tę historyjkę tylko po to, aby dodać sobie autorytetu. No a w jego pismach są rzeczy, które ewidentnie nie mogły pochodzić ani od apostołów, ani od Chrystusa. Część jest zerżnięta z pism żydowskich i do tych późniejszych, jeszcze z początku II wieku, z około roku setnego. Tak więc Kapłani czasami dokonują pewnych zmian, ale udają, że wszystko jest zgodne z tym, co oni otrzymali. Co otrzymali od swoich poprzedników, niczego nie zmieniają. Dopuszczają się manipulacji czasem, tylko po to, aby powstało wrażenie, że niczego nie zmienili, że wszystko jest tak, jak było. Oczywiście dla mnie to czasami trzeba dokonywać takich zabiegów, bo inaczej wierni mogliby nie zaakceptować. No, czasami trzeba jakoś wytłumaczyć, czy ta metoda jest etyczna. No na pewno, zapewne nie jest. Zmiany oczywiście są konieczne, są nieuniknione. Cóż, obserwacja, no, tutaj nie potrzeba nawet obserwacji. Wszyscy wiemy, wszyscy się zgadzamy, że człowiek rozwija się w każdej dziedzinie. Nie ma takiej dziedziny, w której umiejętności człowieka by się nie rozwijały. No, dzisiaj przede wszystkim nauka. Nauka się rozwija. Ale nie tylko nauka. Religia też. W tej dziedzinie też jest rozwój. Tutaj też jest taka sytuacja, że powoli, jakkolwiek na innej zasadzie to się robi, powoli wkraczamy na etap wyższy, wyższy i jeszcze wyższy. I tutaj też, no, czy będzie kiedykolwiek kres, koniec? No, tego ponad wszelką wątpliwość nie wiemy. Może będzie, a może nie będzie. W każdym razie na chwilę obecną jest jeszcze długa droga do przebycia. Jest jeszcze dużo do zrobienia. Czeka nas wielki rozwój. Wiele jeszcze może się zmienić. Nie jest tak, że osiągnęliśmy szczyt naszych możliwości w tej akurat dziedzinie. To jest takie pewne oszustwo, takie kłamstwo i manipulacja, że religia nie ma zdolności do rozwijania się. Ma. Rozwój się dokonuje, jakkolwiek na innej zasadzie niż odkrycia naukowe. I zazwyczaj trwa to dłużej. No i są też pewne takie siły konserwatywne, siły tradycjonalistów, które są przeciwne zmianom. Oczywiście nie chcę tutaj powiedzieć, że każda zmiana jest dobra, rozwój w jakimkolwiek kierunku jest dobry. Nie, nic podobnego. Zwykle czas pokazuje, co się przyjęło, a co nie. Czas weryfikuje, a które idee były dobre, które złe. No, nie ma innego sposobu na weryfikację idei religijnych, jak właśnie upływ czasu.
To tutaj nie da się, nie można wziąć do laboratorium, zbadać, udowodnić i tak dalej. To się dzieje trochę na innej zasadzie. Zresztą, jeżeli chodzi o religię, to nie można wszystkiego sprowadzać do kapłanów, że kapłani żądni władzy, żądni pieniędzy, wpływów trzymają, tak, oni rządzą, ogłupiają ludzi. Sprawa jest bardziej złożona. Kapłani to tylko jedna z grup. No, czy dziś my byśmy powiedzieli księża, duchowieństwo, coś w tym stylu. No powiedzmy kapłani, najlepsze określenie. Jest jeszcze taka grupa jak prorocy. To jest odrębna grupa od kapłanów. Kapłani często prześladowali prorocy. To prorocy zakładają nowe formy religijne, nowe systemy, jakieś zupełnie nowe doktryny. To tworzą prorocy. Prorok, powiedziałbym, tak najkrócej mówiąc, prorok to jest ktoś, kto posiada pewne coś w rodzaju szóstego zmysłu. Inni ludzie tego nie mają, tego nie czują, nie widzą, ale jak niektóre jednostki mają pewne wejrzenie w sprawy te pozaziemskie, sprawy takie sprawy ponadczasowe, tak powiedzmy. Ma swego rodzaju szósty zmysł. Ten szósty zmysł oczywiście ma każdy człowiek, tyle że on jest bardzo słabo rozwinięty, ledwo, ledwo zaznaczony. Chodzi o coś takiego jak intuicja, o tego typu sprawy chodzi o takie sprawy jak sumienie, podświadomość. Tam kryją się pewne tajemnice. I niektórzy ludzie mają te zdolności znacznie większe. Oni już się rodzą z takimi zdolnościami. Oni od urodzenia posiadają te zdolności. To nie przypadek, to nie żart, że Paweł napisał, że już od urodzenia był predestynowany do swej roli. On już miał pewne takie cechy, które predestynowały go do takich, a nie innych przedsięwzięć. No i on to wykorzystał. Tacy ludzie jak Mojżesz, jak Eliasz, jak Mahomet, czy inni, czy Zaratustra, oni mieli pewne zdolności, czy je wykorzystali w dobry sposób, ku dobremu, czy ku złemu. Czy mogli to zrobić lepiej, czy jeszcze lepiej, no to jest już inna, zupełnie, zupełnie inna sprawa. W każdym razie to ci ludzie, oni stanowią ułamek promila w społeczeństwie, rzadko się pojawiają. Ci ludzie prowadzą do powstawania nowych form religii. Czasami są tylko reformatorami, czasami.
No i z tymi prorokami to też bywa różnie, bo taki prorok niekoniecznie musi być osobą inteligentną, niekoniecznie musi być osobą, która posiada wiedzę. Tak dzisiaj to się mówi, że ktoś, że tamten nie ma wiedzy, nie ma wykształcenia, się wypowiada, się zabiera, poucza, zabiera głos w sprawach religii, poucza innych, moralizuje. No, są tacy pastorzy na przykład, bez żadnego wykształcenia, ale nagle tworzy grupkę wokół siebie, zakłada zbór, nie przystępuje do żadnego kościoła i próbuje coś tam kręcić. No, większość takich grupek upada. Upadają bardzo szybko. Niektóre istnieją trochę dłużej, a niektóre nagle wyrastają w jakiś większy ruch, denominacja, kościół po jakimś czasie, ale to tylko niektóre, bardzo, bardzo nieliczne. Większość takich inicjatyw to upada. No, sprawdza się tylko ułamek promila. Bardzo, bardzo nieliczne przypadki. Niektóre z nich nawet próbowałem badać. No, jeden z takich przypadków opisałem w swojej publikacji z roku 2013. Chodzi o Zachara Kondraciuka z Jelonki, który już nie żyje, zmarł w 1983 roku. On miał takie pewne niecodzienne właściwości, zdolności, taki prawdziwy, prawdziwy prorok. No więc oni mają pewne zdolności, ale z drugiej strony mogą mieć pewne też i ograniczenia. Rzadko się zdarza, żeby człowiek był wszechstronny, żeby posiadał ten, powiedzmy tak, szósty zmysł, który pozwala wejrzeć w sprawy ponadczasowe, a jednocześnie, żeby był człowiekiem inteligentnym, posiadającym wiedzę. Poza tym każdy z nich działał w określonym czasie, w określonym miejscu, posługiwał się określonym językiem, a to zawsze i ogranicza, i wytycza. Za każdym razem. Pewne propozycje, pewne rzeczy mogli błędnie interpretować. To, że ktoś ma wejrzenie do pewnych spraw, może coś zauważyć, nie oznacza, że we właściwy sposób to przekaże. To jest inna sprawa. Może nadać temu czemuś niewłaściwą interpretację. Więc to jest wypadkowa rozmaitych, przeróżnych czynników. Za każdym razem jest to wypadkowa przeróżnych czynników.
Życie później to weryfikuje na swój sposób. Czasami wojny weryfikuje, czasami politycy. Czasami, jeżeli dana przestarzała forma religijna jest podtrzymywana sztucznie przez władców, to później może być zmieciona podczas rewolucji i nie zostanie po niej prawie nic. Jest takie sztuczne podtrzymywanie przez polityków nie jest opłacalne dla żadnej religii. Taka religia, która ucieka się już do wsparcia takiego, sztucznego wsparcia, powinna raczej szukać jakichś nowych źródeł, które mogłyby ożywić nową energię, coś zreformować. No ale to pomysły to <laughs> na ogół są kiepskie. Zazwyczaj są kiepskie. Wydaje się, że chrześcijaństwo do pewnego stopnia posiada zdolności, aby się przystosowywać, aby się zmieniać, dostosowywać do nowych okoliczności, nowych warunków. A w obrębie chrześcijaństwa to przede wszystkim protestantyzm posiada takie zdolności, a w obrębie protestantyzmu to ugrupowania ewangelikalne, które wchodzą dosłownie wszędzie. Nawet jeżeli te zakładane przez nich zbory, nawet jeżeli znikają, to niedługo potem obok powstają, czy nawet w tym samym miejscu kolejne i kolejne. Wchodzą do każdej kultury, do każdego kraju, do każdego miejsca na świecie. I tutaj zaletą są zdolności przystosowania do warunków lokalnych, do potrzeb wspólnoty lokalnej, do potrzeb ludzi, wsłuchiwanie się w potrzeby ludzkie. Kapłani tutaj nie odgrywają już aż tak wielkiej roli jak w religiach, które mają długą historię. Tutaj kapłani są po części również i prorokami. No tak, ale żeby nie powstało takie jakieś fałszywe wrażenie, bo teraz mówię kapłani, prorocy, prawda, i między nimi bardzo często dochodziło do opozycji, do rywalizacji, ostrych rywalizacji, prześladowań, tak, karano śmiercią, no, bywało nieciekawie. Ale jest jeszcze i trzecia grupa, są jeszcze i teolodzy, no, zwłaszcza w chrześcijaństwie teolodzy. I teolodzy to jest jeszcze, to jest odrębna grupa. Dawniej W starożytności, w średniowieczu, to teologami zwykle zostawali kapłani. Niektórzy kapłani, ci bardziej wykształceni, ci bardziej inteligentni. Niektórzy z nich zaczynali uprawiać teologię, filozofię, co niektórzy kapłani. I nie było wielkiego rozziewu pomiędzy teologami a kapłanami. Ten rozziew to, tak na dobrą sprawę, to się pojawił w XIX wieku. Tak na dobrą sprawę. Bo nie zawsze jest tak, że teolodzy mają ten sam interes, co kapłani. Niejednokrotnie ten interes jest rozbieżny. Niejednokrotnie wykorzystują swoją pozycję, aby ośmieszać kapłanów. To się dzieje dosyć często, choć nie zawsze może jest tak aż tak zauważalne, ale to bywa też i ciekawe. Na przykład jakiś teolog pisze jakąś pracę i w którymś tam miejscu robi przypis i w tym przypisie wyśmieje jakiś pogląd. No i ten przypis uderza w konkretną osobę, nie wymienioną wprawdzie z imienia, ani z nazwiska, ale osoby zainteresowane, osoby, które posiadają wiedzę kontekstową, te osoby bez trudu mogą się zorientować, o kogo chodzi. Teolodzy też zwykle wykładają na uczelniach państwowych, są płaceni przez państwo, no, nie są zależni od swoich kościołów, więc mogą sobie pozwolić na znacznie większą dowolność, znacznie większą swobodę wypowiedzi, badań i tak dalej. Więc mamy tutaj taką sytuację, że z jednej strony oddziałują prorocy, którzy posiadają możliwości niedostępne dla większości ludzi. Są również kapłani, którzy zwykle są przywiązani do tradycji, a są również i teolodzy, którzy chcą temu wszystkiemu nadać większy sens, bardziej zrozumiały sens, chcą to wszystko unaukowić, chcą, aby ich kościół, aby ich wyznanie dobrze się prezentowało. No, mamy wielką, wspaniałą teologię, wszystko jest pięknie poukładane. I to wszystko służy oczywiście konkretnym celom. No, chodzi o to, żeby kształcić swoich duchownych, żeby dzięki teologom, dzięki ich badaniom również ich kapłani byli mądrzejsi, wiedzieli więcej. Więc to wszystko oczywiście ma sens. To życie doprowadziło do tego, że powstały takie grupy. No i oczywiście sami wierni mają w naszych czasach dosyć duży wpływ. Dawniej ten wpływ może był trochę mniejszy, Jakkolwiek, no, też potrafiono dawano znać. No, niejednokrotnie, tak, oczywiście. Ale dzisiaj ten głos jest bardziej taki wyrażany w sposób bardziej cywilizowany, bardziej racjonalny, uporządkowany. No, już raczej nie tak jak kiedyś, że rewolucja czy coś w tym stylu. Więc wierni mają dzisiaj wpływ na decyzje i teologów, i kapłanów. No, proroków oczywiście nie, prorocy nie lubią kogokolwiek słuchać. Więc rozwój religii jest wypadkową wszystkich tych czynników. No, nie wyjaśniłem tutaj wszystkiego. Dotknąłem tylko niektórych problemów. O innych sprawach może porozmawiam innym razem. Na przykład taka kwestia jak teolodzy liberalni, teolodzy fundamentalistyczni, liberałowie, fundamentaliści. No, takie dwa obozy przeciwstawne. No. Może kiedyś o tym porozmawiam. Na dzisiaj wystarczy.